Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Amnezji. Amnezji, w której mnie troszeczkę to nie było parę dni, ale no niestety tak to czasem w życiu bywa. Jak i w FIFA mnie nie było, tak mnie nie było też w, w Amnezji. No kurde, dużo obowiązków prywatnych, czasem tutaj gdzieś pomóc, tu coś zrobić, no nie jest lekko jeszcze, wiecie, do tego praca. Nie ma lekko, nie ma lekko, ale kurwa. Tęskniłem za tym.
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
A, winda nie działa. A czekaj, a jak zamknę? A wy możecie zostać łapkę, jak wam się podoba. Podoba amnezja. Możecie dawać znać inne, inne pomysły, jak macie. W jakich, ten, w jakich grze chcielibyście mnie zobaczyć. Co tam sobie cykam. Dobra, to mnie tam chuja obchodzi, tak? Wskazówki. Zadanie jakie mam, znajdź sposób na uruchomienie, znajdź klucz, który ok. Gruz przy wejściu z zagrada dalszy, znajdź inną mrok w magazynie wydaje się dziwny i naturalny. No kurwa, co ty nie powiesz, gościu. Czekajcie, mamy to wiertło, igłę chirurgiczną i miksturę zdrowia, ale kilka podrapań śniegu. Na razie jesteśmy w całkiem dobrym stanie. Nie wiem, gdzie jest pojeb Wojtek, Michał, Krzysiek, Adrian. Chuj wie, jak on się tam nazywa. Tutaj, o ile pamiętam, to byłem. Tutaj co było? Na archiwum, nawet nie no aha, czyli dobra, tu nie wejdziemy. To przyszedłem w prawo, to idziemy na górę. No idziemy zobaczyć, co nas tam czeka. Tutaj chyba nic zrobić nie mogę. W tym kurwa w źródełku życia. A szkoda, by mógł się umyć chłopak. Ładny, ładny ten, ptak, gryf, czy co to jest, zwał jak zwał. Ale bardzo ładna figura. Nie powiem, oryginalna. Pokój gościnny. O, no to pokój gościnny. Dobra, nagrywa się, nagrywa, może pokój gościnny nas ktoś przywita, tak miło, fajnie by było, ja bym był szczęśliwy, jak mnie tak przywitał ktoś, tak ładnie, tak dzień dobry, proszę usiąść, kawka, herbatka. Chuja nie pokój gościnny, tylko kurwa karaluchy są.
My journal is gone. What would they want with my journal?
Dziennik przepadł.
Nie no, chyba nie mam po co zapalać, jest tu w miarę jasno, tak?
Second of July, eighteen thirty-nine.
Trzymaj się list biura gubernatora Algierii.
I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition.
Chciałem przeczytać aler alergię, ale nie wiem czemu. Jawniący los ekspedycji Herberta. Około tygodnia po, po Abdullah, jeden z ludzi podróżujących z nami wrócił z pustyni.
About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert.
Był ciężko ranny, jakby poszarpał go lew. Mężczyzna bredził o tym, że ekspedycja została napadnięta przez coś okropnego.
He was badly. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition.
Francuzi szybko wysłali ekipę ratunkową w poszukiwaniu ekspedycji. Po wielu dniach poszukiwań znaleźli porzucony obóz, ale nie było śladu po Herbercie czy jego ludziach.
After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men.
Jutro odbiorę u celników rzeczy, które zabezpieczono z namiotu Herberta. Nie mam pojęcia, co się z nim stało, ale martwi mnie to.
Tomorrow, I'll retrieve.
No to pewnie to samo, co jest tutaj. Coś pojebanego. O. A kurwa się schowała. Warto otwierać to do końca. Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma, to jest pióro, muszę się podrapać po moim wąsie koła. Zaraz będę kręcił wąsa w amnezji. Opa, kurwa, krywka. O, krzesiwo, elegancko. W szafie się mogę schować? Ciekawe, czy będę mógł się chować w szafie. Szula biała, o. Kurwa, nic nie mam, myślałem, że... A to ja mogę... O, drogo, o, wspomniała.
Daniel.
What?
Still having nightmares, I see.
Yes, I can't shake them.
Trochę ta.
They come every night.
We'll put a stop to them. You'll see.
Ciekawe, w jaki sposób chcę położyć temu kres, chłop. Jak są koszmary takie, że chuj. Dobra.
third of July, eighteen thirty-nine.
Dzisiaj odebrałem rzeczy Herberta u celników, przekopywałem się przez stertę dokumentów, które nosił przy sobie i odnalazłem zapiski dotyczące ekspedycji.
Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition.
Z tekstu wynika, że są to szybkie zapiski, jak i rachunek z ekspedycji. Przeglądałem strony, próbując dowiedzieć się, co mogło się stać.
The nature of this text ranged from quick notes to colorful accounts of transpired events.
siedemnastego maja, dzień, w którym zostałem uwięziony w policji konacie według swojego zeznania Herberta, czyli lip... Aha, wyciągnęliśmy po godzinie.
I skimmed the pages, trying to figure out what might have happened.
Krótko.
This account confuses me greatly.
Godzina bez powietrza. Kurwa, czekajcie, bo przeminąłem jedną stronę. Wskazówki to były? Nie, pamiętnik, dziennik Daniela. Dziennik. Algieria, mam trzy na trzy. Czekajcie, coś tu nie gra. Głosy Arabów. Dobra. Łom, o, jak krzesiwo. Kurwa, łom w pokoju gościnnym. No to niezłe kurwa jaja. Jeżeli on ma łom w pokoju gościnnym, to ja nie mam pojęcia, co, co będzie w innych kurwa pomieszczeniach. Łom. To niezłych gości miał, jak łom potrzebował w pokoju gościnnym. Chyba, chyba nie lubię gości chłopak. No ale cóż, no. Mam nadzieję, że teraz to nie będzie tego kurwa chorego gościa, bo nie chciał się dalej z nim.
Dobra, idziemy tutaj zobaczyć, co tutaj jest. Gabinet. Gabinet to będzie pewnie zamknięte drzwi, te co były z tamtej strony. I ciekawe, czy z tej strony je otworzy. Według mnie no te pokoje powinny być blisko siebie, czyli tutaj powinno być przejście z gabinetu do pokoju. No kurwa, to nie wygląda. To nie wygląda zbyt jakoś przyjemnie. Nie napawa mnie to optymizmem, ani trochę. Notatki. List dotyczący znalezienia kuli do mojego najbardziej zaufanego ucznia i przyjaciela Johna Weyera. Dobra, to sobie będziecie mogli przeczytać. Zatrzymać i przeczytać, jak ktoś będzie chciał. Kurwa, to za długie. Dla mnie to nie będę tego czytał. Tu w sumie nic takiego chyba nie ma. Jakieś krzesiwko, gdzieś coś, może tego, nie? Elo. Otwórz tą skrzynię. Kurwa, jemu już jakaś wiksa wylatuje. Kurwa, już mi się tylko... Czekajcie, bo ja chyba nie mam za dużo... Dużo oliwy. No i to jest, to jest problematyczne dla nas i to bardzo. Więc trzeba się ratować krzesiwkami, ale tutaj z tego co widzę, to nic takiego już więcej nie ma. Bo jak zbiję wazę, to mi raczej nic to nie da. Właśnie. Kurwa, to niezły gabinet. Nie no, jak to jest kurwa gabinet, to ja kurwa jestem, nie wiem, Freddie Mercury. Kurwa, piłę, bierz piłę, zajebaj mu. Jakiś kolejny kurwa list. Eksperyment na zwierzęciach. No widzę, że tu kurwa głowa psa. E, kurwa, o młotek, zajebać ci? Chodź tu kurwa. Kurwa. O!
Let's see what you have to offer.
Zajebał psa. Pojebany. No debil.
Ah, what a mess. I should have sharpened the saw.
Ciekawe czemu zajebał go.
But I can sense it. It's definitely there.
Coś tam jest. Pytanie co? Co ty tam znalazłeś? Kurwa, jakiś Wojtek. Cześć. I...
Ale myślałem, że mogę mu zajebać. Biuro, ramen. Tu nic nie ma, tak na dobrą sprawę. To po chuja tu wlazłem. Krzesiwo sobie mogę zapalić. No. No, dobra, coś to jednak jest, bo tam słyszę, że coś pierdoli. Ale szufladę mogę otworzyć, może nóż jakaś oliwa by się mogła znaleźć, ale o, krzesiwo zawsze, zawsze spoczko. O kurwa. Kurwa, słyszę takie pogranicza anatomii. Dobra, chyba wszystko tutaj znalazł, nie ten. Idźmy się zmierzyć z tym pojebem, bo on gdzieś tu będzie pewnie. Kolejne zablokowane ten. Przejście. Uuu. Spierdalam stąd, bo mnie kurwa ściągło na prawo. Pierdolę, nic tu więcej nie ma. Hol wyjściowy. Profesor Taylor był drugą ofiarą swojej przeklętej ciekawości. Dobra, mamy jakiś łom. Tylko teraz, co ja mogę zrobić z tym łomem? Gdzie ja go mogę użyć? Bo się troszeczkę zagubiłem. Mam małą wiertarkę, ale to mała wiertarka mi nic nie da. Czekajcie, tutaj użyję gdzieś łomu na te drzwi, żeby je wyważyć może. Nie no, klucz potrzebuję do maszynowni. Dobra, czyli tu klucz, to okej, dobra, to mi nic nie da. Czyli co, byśmy się musieli gdzieś... Znaczy, na dół nie mogę iść. Kurwa, znowu muszę iść tam. Tylko tam był ten pojeb. Mrok w magazynie. No ja muszę iść znowu tutaj. Nie ma innej opcji. Tylko po co? Czy ja się muszę cofnąć? Czy aby na pewno o to w tym chodzi? Poczekajcie. Jeszcze raz zadanie mi pokaż. Gruz przy wejściu do... Dalszy korytarz do magazynu. Znajdź sposób na uruchomienie silnika do windy. Znajdź klucz, który odblokuje... A czekajcie, czekajcie. Ja mam... A, kurwa, ten, ten gabinet chcę otworzyć. Ten, znaczy gabinet. Yy, te drzwi w pokoju gościnnym. Mam, mam mały pomysł. Nie wiem czy tylko, czy to zadziała. No ale chuj, idźmy w to, spróbujmy. Bo nie wydaje mi się, żebym ja miał iść do... Mi się wydaje, że tam zrobiłem już wszystko. Ale czy to jest prawda, to nie wiem. Idźmy jeszcze do pokoju gościnnego. Bo, bo ciekawi mnie ta igła. Czy naprawdę igłą by mógł otworzyć? Może on jest jakimś, kurwa, wiecie, specem takim, że otwiera takie zamki. Albo jakimś tym wiertełkiem. Ale no, no zobaczymy.
Kuba, tu się szafa porusza. O! Z powodu zepsutego zamka. No właśnie. Na przykład łomem? No właśnie, czyli tak...
The key. Please, let it be here.
O... A kurwa! Dobra, zajebimy. Jak ja mam z tym kurwa walczyć? Zostaw mnie kurwa! Cfelu. Schowaj się. No kurwa, co ty nie powiesz? Tylko za długo mi to kurwa zajęło.
fourth of July, eighteenth, the ancient stone...
Co, nagle tu kurwa nie przyjdzie? Kurwa, za, za późno się schowałem w tej szafie. Chuj, tu nic nie ma tak na dobrą sprawę. Kurwa. Chuj, ja tu wlazłem. Chuj, ja tu jest, dobra, wychodzimy stąd. To jest kurwa. Czekajcie, dobra, skoro otworzyłem, ale czy to mi coś dało zadanie? Znajdź sposób. W pokoju gościnnym jest ukryty ważny klucz. A, czyli dobra, czyli gdzieś tu jest ukryty klucz. Okej. Gdzieś tu, kurwa. Dziwne te świeczniki są, dobra, zapal. Tutaj.
Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.
Takie buty, kurwa, on,
You have to get out of here.
on się tak będzie z dupy pojawił. Kurwa, taki to jest hultaj z niego. Idziemy do maszynowni, dobra. Troszkę mnie zaskoczył przedtem, nie byłem na to gotowy, znaczy byłem gotowy, ale mi się nie udało, kurwa. Mój movement mi na to nie pozwolił. Dobra, mamy klucz do maszynowni, to jest plus. Kurwa, gdzie była tylko maszynownia? Oj, kurwa, ale dojebałem. Kurwa, jaki jestem debil. Kurwa. Dobry jestem, dobry jestem. Tu jest maszynownia? Tunel archiwum, to nie. Maszynownia była na lewo chyba. Czy na prawo? Na prawo to jest tam magazyn. To może tu jest maszynownia, dobra, i na lewo, okej. To już wszystko pamiętam. Tu na lewo. Jakie zamknięte, jak my klucz mamy, hopy. Tak jest, robimy postęp, kurwa, o to chodzi. O to chodzi, ale normalnie coraz bardziej się zastanawiam, kiedy mnie znowu napadnie nasz kumpel. Nie poruszam się tu swobodnie.
July eighteen thirty-nine. Professor Taylor at the Faculty of History was... As I was leaving, I overheard a disturbing conversation.
Tu dziennik Daniela. Nie, tu będzie trzeba jakiś system. Dźwigniami, kurwa, odnaleźć to krzesiwo mogę, dobra, sobie zapalę. Tu mamy... Kurwa, widzę krzesiwa, to podnoszę, hopie, tu i tu na dole jest. Nie ukryje się przede mną. Tak samo jak wiem, że ten, kurwa, Jambalej tu będzie. Kurwa, nie mogę się doczekać starcia z nim. Kurwa, tylko gdzie on będzie? Gdzieś na dole pewnie. Czy on się pojawi kiedy, wtedy, kiedy mu się podoba. Elo! Siema! A nic tu, kurwa, nie ma. Jakiś list kolejny.
fourteenth of July, eighteen thirty-nine.
Kolejny dzień.
Today, I got one which differed greatly from what am I to make of this?
Ja trzymam jedną, która dobra, różniła się znacznie od barona w Prusach.
As I write, my thought.
Dobra, dziennik Daniela. Kolejny. Nie, spis wyposażenia maszyny. Należy pamiętać, że istnieją tylko dwa zapasowe drążki w magazynie do mechanizmu windy. Upewnij się, że pozbędziesz których są bardzo, a resztę trzymaj w pokoju badawczym. Okej. Czyli pokój badawczy będzie potrzebny. Kółko, trójkąt, kwadrat. Kurwa, zagadki. Kurwa, zębatkę mam. Ty, ona się chyba przyda.
Przydasz mi się zębatko? Nie, wezmę cię kurwa tutaj gdzieś. Jak mogę z nią wyjść? Nie mogę. No nie wiem, na chuja to tu wziąłem. Kurwa, te odgłosy to mnie tak wkurwiają. Jakiś... Jeszcze w dół, bo dlaczego by nie? Kurwa, tu ciemno jak w piździe. <laughs> Kurwa mać, to tam... Ja se zębate kółko zaniosłem na drugą stronę, nie wiem po co. Dobra, to musimy się znowu przejść. Mam nadzieję, że tu nie będzie naszego przyjaciela, który nas raz już zdążył zabić niestety. Czekajcie, ja je tu zaniosłem, to je bierzemy z powrotem, chodź tu. Kółko, pyk. Mam koło, jak nie przyjebie, to nie będzie. Szkoda, że nie mogę go atakować, że się nie mogę bronić, to jest najgorsze. Jedyne co mogę robić, to tylko uciekać przed takim stworem. A, mógłbym on chyba jakiś pistolet, jak w Rezydencie na przykład cyk, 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 pyk, pyk, kurwa, kołem mu zajebać. Habarabaraba i on może nas napierdalać. Czy jak ten ekran mu lata? Czy im bardziej to on jest bliżej, czy kurwa o co chodzi? Czy nie? Tak mi się wydaje, że im gorzej, im bardziej ten dym zaczyna. O, lampa jest pełna, no jak zajebiście. Kierwa, jak ja tego potrzebował. To jest wiadomość dnia jak dla mnie. Kurwa, ja tu mogę full lampę odzyskiwać chyba. Dobra, gdzie może być ostatni ten? Ostatnie koło zębate. Bo tylko tego, tego chyba nam brakuje aktualnie.
A tu gdzieś nie ma. Pomogę ten pewnie. Kurwa, węgla nie ma. Kurwa, tu jest węgiel. Bierz łopatę. Piwo pierw weź. Łopatę. Kurwa, węgiel. Rękoma mam go wziąć. No bierz, kurwa, to musi być węgiel. Pierdolę, nie ma węgla. Chuj, beczkami będziemy palić. Skąd mam, kurwa, węgiel wziąć, chłopie? Lekko, że to było takie łatwe. Pierwa, gdzie wy macie, gdzie macie łopatę do węgla? Gdzie macie jeszcze jedno koza? O, to jest kurwa kolejny ten dziennik jego. Chuj z tym dziennikiem, ja potrzebuję węgiel. Znaczy nie tyle co węgiel. Wiem, że dużo pracy, no kurwa, na pewno węgiel jest potrzebny. Tylko że wiem, że węgiel jest z tej strony. Węgiel jest tutaj, ale nie mogę go na razie wziąć. Ty, a dobra, jak mam tyle oliwy? A niemożliwe, ale dobra, myślałem, że mam kurwa nie ten... Nieograniczony, wiecie, zapas oliwy, ale no niestety tak nie ma. O, koło! Kurwa, tak sobie po prostu leżało. No i to mi się podoba. To idziemy to zrobić jeszcze w tym odcinku. Dużo pracy nad machiną, żeby dobra. Czyli tak się musimy cofnąć. Wydaje mi się, że tam zagadka w tym pierwszym pokoju będzie, którą trzeba rozwiązać. Dosyć solidnie, bo tutaj wydaje mi się, że ja już... Tu jest coś. Koło, trójkąt, kwadrat. Czy to mi coś daje? Koło, trójkąt i kwadrat. Tutaj na górze. Wiem, że wy pewnie myślicie, że jestem bardzo spokojny, ale w głębi duszy jestem troszeczkę taki, wiecie, wystraszony. No nie, bo tam koło, trójkąt, trzy, trzy, pięć, jakieś kurwa cyfry. Mi żaden notatnik chyba nic, pamiętnik, wskazówki, notatka Daniela, spis, spis wyposażenia maszyny. Istnieje tylko dwa zapasowe drążki w magazynie do mechanizmu, upewnij się. To jest do mechanizmu winda, ja potrzebuję coś tutaj zrobić. Bo ja to ewidentnie mogę, mogę sobie przestawić, tylko to na pewno ciśnienie. No właśnie, tylko pytanie, jak to trzeba ustawić. Bo to jest na bank istotne. Tylko pytanie jak? I czy gdzieś w ogóle jest na ten temat informacja? Czy ja może ją przegapiłem?
Bo tu co jest? Przepływ. Tymi kręcić nie mogę. Marnujmy, nie marnujmy tego. Marnujmy oliwy. Tutaj też niczym kręcić zbytnio nie mogę. Ale coś zrobić muszę. Ostatecznie, koniec końców i tak wszystko się sprowadza do tego miejsca. Gdzie, gdzie mamy na, no, węgiel. I, i tyle. Tu mamy tą machinę. Ale się troszeczkę zatrzymałem. I o, widzicie taką wiksę na ekranie? Ale wiecie co, ja, ja chyba myślę, że ja to dopiero zrobię w następnym tym odcinku. Znowu jest taki moment, w którym ja się po prostu zatrzymuję i ja nie mam pojęcia, co ja mam zrobić ze sobą. Może do windy mam się cofnąć? Czy mi teraz winda jest do czegoś potrzebna? Spróbujmy jeszcze to stąd wyjść, no ale wątpię. Muszę znaleźć jakieś części zapasowe do windy. Więc raczej nam wyjście tutaj nic nie da. No ale cóż, spróbujmy. Spróbujmy, bo może, może, wiecie, czasem coś głupiego jest, a może to zadziała, nie? Nigdy nie wiadomo. Ale najprawdopodobniej, no mówię, to nic mi nie da, bo ja potrzebuję części zapasowe, żeby winda w ogóle zaczęła działać. Więc na razie to jest lipa. Więc myślę, że w tym momencie się z wami po prostu pożegnam, nie będę przedłużał odcinka, nie wiadomo jak, dowiem się jak to trzeba zrobić, co trzeba zrobić, albo wy mi podpowiecie i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i pa pa!